Witajcie na kanale S R Aquariums. Dziś zrobimy sobie podmiankę wody w małym akwarium oraz pielęgnację trawek i tak dalej. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie od omówienia narzędzi, jakich dzisiaj użyję. Oczywiście odmulacz z pompką. Użyję sobie też narzędzi do pielęgnacji. Użyję sobie strzykawki, y, płynu Tropica Specialized Nutrition na podmianę wody, mikro i makroelementy w jednym. I tyle. Tyle użyję. Jeszcze będzie czyszczenie filtra. Też zapraszam. W tym odcinku będzie czy-, czyszczenie filtra. No więc zassam wodę. Pokażę Wam zbiornik wtedy, gdy odleję już całą wodę, ponieważ nie mam miejsca na nagranie Wam tego w jednym miejscu. Oczywiście jeszcze przed zasysem wody przypomnę Wam, żeby zmniejszyć przepływ w filtrze kaskadowym. Wezmę sobie pensetę, bo bardzo ciężko to się rękami robi. Zmień-, zmniejszymy na ma-, na maksa. O, proszę bardzo. No to za chwilę się znowu zobaczymy, gdy już całą wodę zassam. Ok, jak widzicie, zassałem już całą wodę. Podmieniłem dwadzieścia pięć procent całej wody akwariowej. Jak pewnie zauważyliście, wsadziłem sobie na tył nowe roślinki z obcinki z mojego innego akwarium. Bardzo mi się to przyda. Krewetki będą składać jajka, już składają. Będą za niedługo małe. Taka informacja. No więc przejdźmy na stół i wyczyśćmy filtr. No dobrze, jestem już na stole. Wyczyśćmy sobie filtr i zobaczmy, jak, jaki jest stan mediów w filtrze. Otworzę pokrywkę. Woda jest już trochę zabrudzona. Wyjmę sobie kasetę. Ona jest fabrycznie do tego filtra dodawana. I mam tutaj media ceramiczne z firmy Qualdrop. Zobaczcie. Inne media też tutaj mam. Wyczyszczę sobie filtra i zaraz do Was wracam. Zobaczcie, w jakim stanie są rurki. Trochę wymagają już czyszczenia. Tą końcówkę zostawiam, bo ją ciężko później na plec. No to wyczyszczę rurki i wracam. Ok, wyczyściłem sobie rurki. Jak widzicie, już troszkę lepiej wyglądają.
Zaraz zobaczmy sobie filtr w środku. Też wymaga wyczyszczenia. Ja uważam, ja używam sobie szczoteczki do czyszczenia zębów. Wyczyszczę go w całości i zaraz go włożymy do akwarium. No dobrze, wyczyściłem filtr. Jak widzicie, dałem nową watę, więc teraz za- trzeba zalać filtr kaskadowy, aby silnik się nie zepsuł. Zalejmy więc filtr. Ok, odpaliłem filtr. W następnej części pokażę Wam, co zrobiłem dalej.